Witam Państwa bardzo serdecznie na plantacji cebuli z dymki. Cebula sadzona w połowie marca już zaczęła wschodzić. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj mamy cebule japońskie, to jest Tak Start lub Tak Mark, producent nie pamięta dokładnie, ale bardzo ładnie wyrzędowało. Granulacja dymki 14-21. Producentowi udało się posadzić troszeczkę gęściej niż w tamtym roku, bo jesteśmy w tym samym gospodarstwie co w tamtym roku. Około tona 450 na hektar wyszła, więc widać, że obsada jest dosyć ładna. Proszę Państwa, tak jak mówiłem, sadzenie w połowie marca. Udało się opryskać na chwasty, na wilgotną glebę. 1,5 litra Stompo Aqua, 400 Goalu 480. Jest czysto. Tak naprawdę tutaj w tym momencie nie mamy co więcej kombinować. Tak wygląda plantacja. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.